Dzień dobry Państwu, kolejny event, kolejny event i mamy od razu w inboxie jakieś rzeczy. Wybaczcie, że tak późno em, się zabieram za nagrywanie tego, tak akurat się dzisiaj ułożyło, ale jednocześnie mogę Was zaprosić dzisiaj e, jeszcze, akurat ten odcinek teraz nagram i zrenderuję, wrzucę, więc to będzie gdzieś koło wpół do dziewiątej, podejrzewam, jak, jak pierwsze osoby to zobaczą. O dwudziestej pierwszej trzydzieści będzie spotkanie na polskiej scenie Pro Evolution Soccer na Facebooku e, między P S World, e, Polish Eagles a Adrenaline Esports e, i dziesięć na dziesięć. I ja to sk-, m, spotkanie skomentuję, pierwsze spotkanie, e, Ligi E P L, które w tym roku będę komentował, więc jak macie ochotę zajrzeć, to zapraszam. E, no, jakby jedna strona ma gwiazdy, e, i ta druga będzie się starała przeciw nim, e, jakby postawić. Tak przynajmniej widzę to spotkanie. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, bo wiecie, że pojedyncze osoby nie grają, tylko gra zespół, więc zobaczymy, co, e, co zaprezentują oba, ale to wieczorem zapraszam na Facebooki. Zobaczmy, co mamy w inboxie. Słyszałem, aha, dostajemy tych agentów, których nam zapowiadali, czyli Özila, Messiego i Rashforda. E, nie wiem, nie pytajcie mnie. Jeszcze Messiego i Rashforda rozumiem, ale Özil, czy w sumie Rashford też, to jest na zasadzie chyba takiej, a mamy kluby partnerskie, co by tu z nimi zrobić? Taki mają randomizer, to może i losują w takim randomizerze, dajmy im zawodników. A jakich zawodników? I wyciągają drugi randomizer i wychodzi, że o dobra, dajmy im losowych. I mi się wylosował Özil, a dobra, dajmy im Özila. I po pierwsze, Özil i Rashford. <clears throat> W ogóle rozdawanie zawodników, nie jestem fanem tego, ok? E, zupełnie co innego, uwaga, porównanie do FIFA jak zwykle, gdy mamy wyzwanie w danym tygodniu, gdzie musimy kimś tam zrobić asystę, obrońcom dośrodkować dwa razy i mieć z tego bramkę, e, plus jeszcze wygrać trzy mecze z, z co najmniej siedmioma zawodnikami z Hiszpanii, coś takiego, nie? I dostajemy za to na przykład takiego Rashforda. I to w momencie, kiedy to ma jeszcze jakiś sens, czyli gdzieś tak mniej więcej dwa tygodnie po wypuszczeniu gry. <laughs> E, I okej. Ale teraz taki Messi spoko, ale dlaczego go dostajemy, a nie jest tak, że na przykład mamy challenge do wygrania, no cokolwiek, wiecie o co chodzi. E, tylko po prostu nagle nam go dali, czyli rozumiem, że osoby, które na przykład, nie wiem, nie miały, e, znaczy, wiecie, grały to od takiego dłuższego czasu, w sensie, okej, jeden taki zawodnik nie zaszkodzi, ale wiecie o co chodzi. E, Messi to jest najlepszy zawodnik w tej grze w tym roku. E, no, znaczy najlepszy albo jeden z najlepszych, tak? W ten sposób to ujmijmy. I dawanie takiego najlepszego zawodnika wszystkim powoduje, że wiecie, takie tryby jak My Club i FUT Champions, e, FUT Champions, Ultimate Team mają polegać na tym, że niektórzy zawodnicy będą mieli przewagę składu przez to, że grają więcej e, albo grają lepiej, czyli ich zaangażowanie w grę powoduje, że mają lepszy skład i dlatego mają łatwiej z ludźmi, którzy mniej grają.
To jest normalne. E, a tutaj wszyscy dostajemy tego samego zawodnika. Tak samo było z Dybalą i z Coutinho. Totalnie tego nie rozumiem. E, I to są naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy. Widzieliście, co Dybala, jaki ma level na, na po wymaksowaniu, co to jest za gracz. I ja mam takie, no w sumie fajnie zagrać sobie takim zawodnikiem, ale czy macie z tego frajdę, jeśli wiecie, że wszyscy inni mają tego samego zawodnika i że wszyscy teraz będą nim grali? Eee, wiecie, ja na przykład jeszcze porównując tę analogię tworząc, okej, w FIFA trzeba ugrać FUT Champions, żeby mieć te piki. Okej, teraz też było Team of the Season, więc większość nowych graczy, tak jak ja, mogła sobie zbudować zespół w ciągu paru tygodni, ale gwarantuję wam, że ten zespół mm, będzie się miał nijak do tych, którzy grają już od całego roku. Nawet jak tra- musiałbym trafić chyba pod rząd Messiego, Van Dijk'a i, i Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć i Ben Yeddera jeszcze, żeby mieć szansę dorównać tym zespołom. Inaczej nie ma szans. W P S-ie taki Messi spokojnie wskakuje do pierwszego składu każdego z tych zespołów, a wiecie, że nie jest jakiś problem zrobić jakiej, wiecie, jak ktoś na przykład zaczyna grać, wziąć w pierwsze dwa tygodnie poskładać zespół z future'ów i nagle dostajecie za darmo jeszcze Dybale, Coutinho, Messiego i Rashforda i nagle macie zespół nawiązujący poziomem powiedzmy już do, do innych ludzi. Okej, jakby to są dwie strony, nie? To jest dobre dla ludzi, którzy dopiero co dołączają, bo chcą sobie szybko zrobić skład, tylko że trzeba brać pod uwagę, co będzie za miesiąc. Zrobicie szybko skład i co dalej. To jest odwieczny problem MyCluba. E, odwieczny. <laughs> Nie odwieczny. Ten problem istnieje od jakichś dwóch lat. Może tak. <laughs> Odwieczny to był zły problem. E, zły, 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 złe powiedzenie, Boże. Słowa mi się mieszają. I z jednej strony fajnie, a z drugiej, co będzie po tych paru tygodniach? Co, co ty masz robić? I przez to, że Konami cały czas to robi, przez cały rok, to na cholerę mi taki Messi teraz. Mi staremu graczowi. Nowy gracz dostaje Messiego i ma nagle gościa na poziomie mojego składu, mimo że w ogóle w to nie grał. Zaraz mi ktoś przyjdzie w komentarz, ale co ty mówisz, przecież Future Messi był do trafienia, ty jak masz Future'a, to masz lepiej. No spoko, no to, to tak jakbym miał e, Ronaldo i Informa Ronaldo, który ma jeden overall więcej. To jest mniej więcej taka zasada. E, ja dostaję Ronaldo za darmo, bo po prostu nie grałem i sobie przyszedłem i dostałem, a gościu pracował pół roku na to, żeby tego Ronaldo Informa sobie ugrać. No jest to fair? E, ale mówię, no w przypadku tego, że my i tak wszyscy już mamy te składy zbudowane po pół roku, e, nie ma to totalnie, totalnie dla, żadnego znaczenia dla większości z nas, tak? Tylko ja mówię e, w takim postrzeganiu tej gry na zasadzie, jeżeli mielibyśmy normalnego MyCluba z P S A osiemnaście, to takie rozdawnictwo zawodników nie ma totalnie sensu, a ono trwa e, i, i jest to, no, no, no nie wiem, po prostu mówię tylko, że e, to nic nie wprowadza do tej gry, może tylko jej zaburzyć jej balans. Takie jest moje zdanie, ale możecie pisać, co o tym sądzicie. E, jakby na obecny stan MyCluba mówię, dla ludzi nowych to może być fajne, że sobie pograją trochę Messim i, i w sumie tylko dla nich tak naprawdę.
Ewentualnie dla tych, co jeszcze Messiego nie mieli do tej pory, a grają od dłuższego czasu, ale no, czy są takie osoby między nami, to, to nie wiem. Eee, no dobrze, już to, to tak tylko chciałem powiedzieć a propos tego rozdawania zawodników. Nie, totalnie nie kumam, czemu to służy, ale okej. Skoro nam już dali, to przeróbmy ich na trenerów. Ehm, i, I zobaczmy, gdzie to oni są. Dobra, mamy jednego Messiego, a gdzie są ci goście, których ja dostałem? Chyba że to jakieś inne pozycje będą teraz, czekajcie. Rashford. Gdzie on jest? Czy ktoś mi powie, gdzie są ci... Aha, nie, moment, no stop. Gdzie są ci zawodnicy? No nie widzę ich. Co? Ja ich dostałem w ogóle? Co tu się dzieje? Aha, Boże, przecież ja ich muszę... Dobra, nieważne, to był fail. <laughs> Dobra, <laughs> cicho. Przecież ja ich muszę odebrać. Okej, dobra, dawaj ich. Zapomniałem o tym, że ich muszę odebrać. Tak, wiemy, że dostaniemy tutaj Ezila. To są jeszcze dodatkowo future'y. To mój cały wywód na nic w tym momencie. <laughs> Nie wierzę. Co ty mówisz? To tego to już to, totalnie nie kumam. Czemu wszyscy dostajemy future'ów? Yy, gości, którzy są jeszcze podboostowani całkowicie. No taki Özil na przykład jest nawet użyteczny. Nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia po co to komu, nie wiem, nie wiem dlaczego, o, nie wiem, okej, dobra. Nie ogarniam, nie, nie, nie ogarniam tego. Jednak gdzieś tam się zacofałem jeszcze do P S osiemnaście i po prostu dla mnie to wszystko to się tutaj, to jest, to się kumy, kupy nie trzyma. Dostajemy Messiego dziewięćdziesiąt siedem overalla. Okej, ja myślałem, że dostaniemy zwykłego Messiego, dostajemy coś takiego. Gościu ma sto overalla na maksie, już mi ktoś pisał w komentarzu. Eee, no i wiecie, no, Inspire na wszystkim, szybki, yy, zwinność praktycznie pod dziewięćdziesiąt dziewięć, finishing dziewięćdziesiąt dziewięć, balans pewnie też po dziewięćdziesiąt dziewięć, podania po dziewięćdziesiąt parę, place kicking, stamina, wszystko po prostu możliwe tutaj. Eee... Okej, ale to jestem ciekaw, jakiego Rashforda dostanie. Ale nie wiem, nie, nie kumam tego. Dobra, to ja myślałem, że zwykłe wersje tych zawodników dostajemy. I dlatego ja miałem takie, a po co nam teraz Özil taki czy Rashford, ale dostajemy ich future'y i to takie podboostowane na maksa, poza tym on już nie ma brody, oni są jak zwykle. <laughs> Nie no, akurat grafika to wiadomo. Chociaż dali nowy datapack teraz, więc, bo właśnie dzisiaj jest nowy datapack, datapack tak swoją drogą.
Zobaczymy, co się pozmienia w gameplayu. Ale, ale to mogli od razu mu zmienić to. No i Rashford, jego wam polecam, trzydzieści pięć leveli do góry, gościu jest świetny, jest szybki, na clash y, bardzo łatwo nim uderzyć, świetne wykończenie, e, ale naprawdę to jego szybkość i zrywność i to, że jest wysoki, to naprawdę y, robi ogień i polecam wam tego gościa. Zresztą zaraz sobie zboostujemy mojego Rashforda. Dobrze. To wybaczcie, to ten cały wywód na początku nie miał sensu w takim razie, <laughs> bo, bo ja byłem pewien, że dostajemy zwykłe wersje tych zawodników, a jak dostajemy future'y, to w takim razie totalnie już nie rozumiem tej, te, tego, e, w sensie, e, bo to ci zawodnicy są użyteczni nawet w moim składzie, także totalnie nie rozumiem dawaniu wszystkim, wszystkim graczom tych samych zawodników, wszyscy będą grali teraz tym samym, ja, ja nie wiem, nie kumam tego. Gwarantuję wam, że teraz będziecie widzieć takiego Rashforda prawie w każdym zespole. E, no o Messi już nie wspominam, tak? Tylko teraz, który jest lepszy? Ten chyba jest lepszy, nie? Czekaj, bo on ma... Zaraz, ile on ma jeszcze leveli? A nie, to ten chyba będzie lepszy. A nie wiem, dobra, walić to. E, pokaż mi go. Pokaż mi jego statystyki. Ten ma szybkość dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, a ten... No to tamten chyba trochę szybszy jest. Dobra, dawaj go. <laughs> No okej. W każdym razie mówię, nie, nie popieram idei rozdawnictwa zawodników. Na przykład w N B A macie locker cody, tak? Nie kłócę się z tym, ale zauważcie, że tam ciężko jest trafić kogoś dobrego z tych locker code'ów. Naprawdę ciężko. Dobra, to mamy trzydzieści pięć leveli, a ten mój Rashfordzik ma ile? trzydzieści siedem. No to wiadomo, który zostaje, więc... E, tak. Ten leci na przepał. I, i Ezil, Ezila zostawimy, zobaczymy, co się stanie, jak go zostawię. Dobra, zaraz sobie opowiemy też o legendach, ale, ale najpierw chcę zobaczyć, ile dostaną boosta. I boosta dostaną następującego. Czy Rashford będzie już na maksie? Zobaczmy. Nie wierzę, nie wierzę, naprawdę pięć tysięcy, pięć tysięcy. Jaki, jaki te... Random w gameplayu, random w dawaniu challenge'y zawodników i wszystkiego naraz, random w dawaniu legend, random w dawaniu expa zawodnikom. No ja po prostu, czy tutaj coś się dzieje celowo w tej grze? <laughs> To jest masakra. Dobra. Mm. Zobaczymy, czy Messi w takim razie dostanie więcej niż pięć tysięcy tylko. Masakra. No, a tutaj trzydzieści cztery tysiące. No i mamy Messiego, e, tego mojego już na poziomie stu. E, pierwszy zawodnik w moim zespole, który osiągnął sto overalla. E, e, jeszcze dwa lata temu bym w życiu nie przypuszczał, że coś takiego w tej grze będzie możliwe, a w tym roku już to nikogo nie dziwi. Dobrze. Przejdźmy do legend, a mamy tutaj Arsenal, mamy tutaj e, Barcelonę.
I Manchester. Trzy. Wow, no to będzie długi odcinek dzisiaj. To postaram się troszkę przyspieszyć na tych legendach. Niepotrzebnie się tak rozgadałem na początku. Mamy nowe... Okej, mamy nowe, dobra. Patrick Vieira. Jeden z najlepszych D M F-ów w swojej zwykłej wersji, więc w tej wersji to będzie jakaś masakra i uważam, że to będzie najlepszy D M F w grze i w MyClubie oczywiście. I nie widzę nikogo innego. Powód prosty, jest gruby, jest wysoki, ma staminę ogromną, ma świetny defense, ma um, dobre przyspieszenie jak na te swoje warunki i masę skilli. Polecam, polecam. Jak go traficie, weźcie go sobie. Ale tego pana jestem ciekaw, bo to jest nowość. Rosicki. Okej, ma przyspieszenie i speed jak na A M F-a wystarczający, jeszcze dwadzieścia jeden leveli do góry, super podania, e, całkiem dobra, nawet całkiem, no, no, no dobra po prostu kontrola nad piłką, może Messi to to nie jest, ale nie ma też na co narzekać. Ma skille do podań, więc bardzo fajnie, e, ma do strzałów i ma do mijania, czyli wszystko właściwie co A M F i ma podkręcenie osiemdziesiąt osiem, może być bardzo fajny. E, jeszcze chcę tylko Inspire sprawdzić, na wszystkim ma Inspire, mega. Ljungberg jest szybki, metr siedemdziesiąt sześć, więc jest niski, więc powinien... Niżsi gracze są zwinniejsi w tej grze. Nie wiem, o co chodzi, ale nawet jak mają ten sam balans, gwarantuję wam, że niższy zawodnik będzie zwinniej się poruszał, więc... Okej. Może być fajny, nie wiem, czy nie będzie za wolno, jak go wyboostujemy, powinno być ok. Um, to są dobre legendy, wszystkie trzy. W mojej opinii, spokojnie jak je traficie, nadadzą się do składu. Zobaczmy, co mamy tutaj. Rivaldo. No tego pana bym chciał trafić z ciekawości czystej, aczkolwiek widzicie, tutaj jest trochę inny typ zawodnika, bo on jest nawet ciutkę wolniejszy od Rosickiego, um, ale ma za to o wiele lepsze uderzenie z daleka i trochę słabsze podania i ball control ma bardzo wysoki. dwadzieścia leveli do góry, ma tro- Inspire trochę słabszy i no wygląda na to, że Rosicki się prezentuje trochę lepiej, jeśli chodzi o typowego A M F-a i Rivaldo na ważnym miejscu chyba bym grał na S S-ie ze względu na jego finishing. Mamy Deco, zboostowanego Deco. Eee, jedyny koleś, którym chyba za dużo osób nie grało, ale teraz może zacznie, bo jak, mu podboostu-, jak go podboostujemy, akceleracja mu wzrośnie i speed. Świetne podania, e, fajne uderzenie nawet z daleka, ale też Rosicki jest lepszy od niego, przynajmniej według statystyk. Eee, I co jeszcze mamy? Kluiverta. trzydzieści leveli do góry. Okej. I te trzydzieści leveli to może być to, co go tutaj podciągnie. Finishing ma super. E, jest też bardzo silny. Jak mu wskoczy speed powyżej osiemdziesięciu i akceleracja, może być dobry. Ale teraz wytłumaczcie mi jedną rzecz. Mamy do trafienia Kluiverta z takimi statystykami i wszyscy dostajemy Rashforda dziewięćdziesiąt jeden i trzydzieści pięć leveli do góry, który na starcie ma dziewięćdziesiąt osiem speeda.
Naprawdę? I, i no random, no po prostu random, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, no powiedzcie mi. No oni po prostu mają, jak ja kiedyś losowałem widzów, to oni do czapki wrzucają takie kartki i tam mają napisane, o, dzisiaj wrzucamy Kluiverta, a jutro wrzucimy wam e, e, challenge o czarną piłkę, a, a osiemdziesiąt procent pozostałych losów to jest challenge o dwadzieścia pięć tysięcy i dlatego tak cały rok wygląda. Ja wam mówię, to musi tak być, bo, bo nie widzę innej opcji. No dobrze, e, uważam, że to są słabsze legendy niż Arsenal. Tak mi się wydaje. Zobaczmy, jak się prezentuje Manchester. Ehm, Beckham tu jest na pewno. Beckham, który jest troszkę ofensywniejszym e, Beckhamem niż jego zwykła wersja, ale to nie zmienia faktu, że jest bardzo fajny. W ogóle Beckham w tym roku jest bardzo fajny i w zeszłym też był. E, super podanie, no najlepsze podania w grze, nie boję się tego zaryzykować. E, najlepsze stałe fragmenty w grze. Ma uderzenie z daleka, zresztą bardzo solidne, jak widzicie. E, I ma fajny physical contact. Jego naprawdę nie jest łatwo przepaść, tego gościa. Naprawdę jest dobry. Z tym, że te statystyki są pod C M F-a. Jego zwykła wersja może być na D M F-ie, pod warunkiem, że damy mu, mm, jak się nazywa, interception. Ta wersja nie może mieć interception, bo ma wszystkie skille możliwe i więcej się nie da. Więc na C M F-a super. O, jest i pan Cole. No właśnie, Cole i Jorkuś pewnie też będzie. Tych dwóch polecam, to są takie skurczybyki. E, tylko troszkę się inaczej różnią stylem. Wiecie, ja obydwóch mam tylko w złotych wersjach i tak są rewelacyjne. Mam jednego na dziewięćdziesiąt jeden, a drugiego chyba też na dziewięćdziesiąt jeden, obydwóch mam e, zrobionych. E, Cole to jest bardziej troszkę, e, ja wam polecam nim grać jako fałszywą dziewiątką, fantastycznie gra. On się świetnie zastawia, ma bardzo fajne e, podania, mimo że to w statystykach szałowo nie jest, ale na boisku, e, w sensie to jest koleś, który bardzo dobrze rozgrywa piłkę w środku pola i ma super wykończenie. To nie jest koleś, którego wyrzucicie, żeby on pobiegł na L jeden trójkąt. Można oczywiście, to nie jest tak, że on wam nie pobiegnie, bo to też nie jest jakiś tam, wiecie, Giroud, tylko chodzi o to, że to jest trochę inny styl gry. A York z kolei ma nie do końca e, dobre statystyki pod rozgrywanie, mimo że widzicie, że speed i akcelerację oni mają podobną, ale gwarantuję wam, że zupełnie inaczej to czuć na boisku i też mają goal poachera. York zdecydowanie bardziej się wysuwa do przodu i zdecydowanie bardziej na te trójkąty się nastawia. Nie wiem, z czym to ma związek, ale, e, ale tak to wygląda, więc, więc e, jeden i drugi bardzo fajny, z tym, że York to jest bardziej taki finisher, żeby dograć mu piłkę na trójkącie, a Cole to jest gościu, przez którego można rozgrywać całą akcję. E, dobre piłki i dalej uważam, że Barcelona wypada z tego wszystkiego najsłabiej, co jest ciekawe. A, i jeszcze do tego mamy Pff, jeszcze do tego mamy Team of the Week, który powraca. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? No to od dołu. Sepe, ty, czym ty jesteś? Jesteś bramkarzem? Do budy. Metr osiemdziesiąt pięć do budy. Rafinha? Uuu, Rafinha.
A myśmy dostali Ezila i, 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 i co wy na to z Rafinią? Jak ja mam Ezila dziewięćdziesiąt jeden, który statystykami miażdży takiego Rafinie. Mm, lipa. Wiska, on powinien być szybki. Otóż to. I tak bym nim grał, czyli jako super sub. E, nie wiem, czy on to ma. Nie ma, ale bym go wrzucał z ławki. Bardzo fajny finishing. Może nie ma kontroli nie wiadomo jakiej nad piłką, ale jest szybki po prostu i ma duży balans, więc można nim poszaleć z ławki. Uuu, Ilmaz. On może mieć fajne staty. To był zawsze koleś z tej Turcji, który miał fajne wykończenie, bardzo dobrze się zastawiał i do tego był szybki. I wygląda na to, że wiele się nie zmieniło, ale ma trochę słabą kontrolę nad piłką i to trzeba brać pod uwagę, ale mamy osiemdziesiąt osiem, bierzcie to pod uwagę. Eee, więc tak, wszystko bierzcie pod uwagę. I ma masę skilli. No to już jest ciekawsze. To już jest ciekawsze, pamiętajmy też o formach. Bruno Fernandes, bardzo fajnie się nim gra w tym roku. E, bardzo dobry A M F, polecam. Bardzo dobre podania, strzały mogą być. Em, bardzo dobrze się zastawia. N'Koulou. Nie jest źle, ale widywałem lepszych obrońców. I chyba na tym pozostanę. Troszkę ma za mało speeda w mojej opinii. Azpilicueta chyba też będzie miał trochę za mało speeda, chociaż nie jest źle, ale on jest dosyć niski i nim polecam wam grać jako boczny cebek. To jest, uważam, idealna pozycja dla niego. E, będzie dawał radę, bo jest zrywny, a przy okazji umie za-, zabrać piłkę. Dywan Zapata, super zawodnik, osiemdziesiąt osiem speeda i przy tym wielki słoń, dziewięćdziesiąt pięć physical contact, bardzo dobre wykończenie. E, i tight possession jak na takiego konia naprawdę wysokie, super sub do tego polecam. Eriksen, świetne podania, świetne uderzenia, e, kontrola nad piłką. Typowy A M F, aczkolwiek widzicie, może grać wszędzie na, e, na, w pomocy i w ataku, ale A M F to jest pozycja, którą wam polecam. Sergio Ramos ostatnio pobił rekord La Ligi, nie? Jeśli chodzi o strzelane bramki. Em, on nie ma dużo speeda. Tak samo jak mówiłem przy N'Koulou, to on ma nawet mniej od N'Koulou, ale wiecie co ma Ramos? Świetne animacje i świetnie się ustawia w obronie. E, mam jego wersję future'ową i on po prostu, jak dacie mu, te, na przykład przypiszecie go na man marking do kogoś, na przykład do, nie wiem, do, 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 do kogokolwiek, to ten napastnik będzie miał przerąbane życie. On tam łokciami go będzie obijał, tak jak Ramos na żywo, nie? Tam prędzej go zje niż go przepuści. Więc warty uwagi i lubię nim grać, więc chętnie jak jest na A, nim pogram. No i lewy, lewy na A, no co wam więcej powiedzieć, on ciągle jest na A, on powinien być w tym Team of the Week co, co, co tydzień, bo to jest, to, to, to jest maszyna w tym roku i, i tak samo jest w tej grze, jak go dopuścicie do strzałku, strzałku, Boże, strzału to jest bramka, świetnie się zostawia, e, i świetnie się ustawia na boisku. dziewięćdziesiąt cztery offensive awareness, przypominam, i dziewięćdziesiąt pięć kontroli nad piłką jako wysoki napastnik. Masakra. Dobra, długi ten odcinek.
Kończymy. Eee, niepotrzebny, mówię, niepotrzebny ten wywód. Nie spodziewałem się, że my future'ów dostaniemy. Napiszcie mi, co o tym myślicie, eee, jeżeli, jeżeli trwaliście do końca, bo długi odcinek był. Eee, I zapraszam Was na sesję live dziś wieczorem dwudziesta pierwsza trzydzieści na polskiej scenie. Trzymajcie się. Hej, hej.